Szkoła powstała jedenastego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Początkowo była to tylko zasadnicza szkoła rolnicza. Następnie powstało technikum rolnicze. Dzisiaj w Kaczkach Średnich znajdują się następujące typy szkół. Technikum rolnicze o specjalizacji w zakresie rynek rolny i agrobiznes. Technikum technologii żywności, specjalizacja w zakresie mleczarstwa, masarstwa, cukiernictwa, ciastkarstwa, przemysłu owocowo-warzywnego, fermentacyjnego. Technikum mechanizacji rolnictwa szerokoprofilowe. Liceum zawodowe, specjalność wiejskie gospodarstwo domowe. Liceum ekonomiczne, specjalność rachunkowość i rynek rolny. Zasadnicza szkoła mleczarska, Zasadnicza szkoła mechanizacji rolnictwa szerokoprofilowa, Zasadnicza szkoła zawodowa wiejskie gospodarstwo domowe. Bogato wyposażone klasopracownie umożliwiają zdobywanie wiedzy z przedmiotów ogólnych i zawodowych na zajęciach z chemii. Klasopracownia produkcji zwierzęcej umożliwia przygotowanie uczniów z zakresu hodowli bydła, trzody chlewnej, koni, futerkowych, a także innych gatunków zwierząt. Wiele pomocy naukowych wykonują sami uczniowie w ramach prac dyplomowych.
Piątek.
Klasopracownia mechanizacji rolnictwa.
No bo to jest tak samo, tylko że odpowiedzi, że yy, skrzyżowania przez tych policjanta, to prawą rękę i staje do nas przodem albo lewa strzałka w prawo.
Tutaj oprócz wiadomości z zakresu mechanizacji uczniowie zapoznają się z przepisami i zasadami ruchu drogowego.
Co oznacza taka przepuścimy w lewo? Oczywiście, bo niektóre są świata tylko ze strzałkami.
Wciskamy odpowiednie klawisze Ctrl F
Szkoła posiada własną klasopracownię komputerową.
i teraz Ctrl F cztery, jeżeli wyżej o było widoczne i pisać
Komputery połączone w sieć umożliwiają zdobywanie wiedzy z zakresu informatyki i komputeryzacji prac biurowych. Na wyposażeniu pracowni znajduje się drukarka igłowa oraz laserowa.
niżej jesteśmy katalog. Yy, E, D, A. Dobrze.
Planuje się dalsze zakupy sprzętu i oprogramowania komputerowego, a także otwarcie koła komputerowego.
W roku szkolnym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery otwarto liceum ekonomiczne o specjalności rachunkowość i rynek rolny. Uczniowie już w pierwszej klasie uczą się pisania na maszynie, liczenia na nowoczesnych maszynach liczących. Każdy z uczniów ma do dyspozycji elektroniczną maszynę liczącą oraz maszynę do pisania. Program przewiduje również nauczanie prawa, techniki biurowej, bankowości, statystyki oraz podstawowych wiadomości z zakresu rolnictwa. Biblioteka szkolna posiada bogaty wybór książek, gazet i czasopism. Są to oprócz lektur książki i podręczniki z przedmiotów zawodowych oraz literatura piękna. Aktualnie w bibliotece znajduje się ponad dwadzieścia cztery tysiące woluminów. W czytelni można skorzystać z czasopism fachowych, młodzieżowych oraz gazet. Ciągle wzbogacana jest szkolna wideoteka. Księgozbiór podręczny zawiera szereg encyklopedii, słowników i leksykonów, z których można skorzystać na miejscu. Dwie w pełni wyposażone pracownie żywienia umożliwiają uczennicom nabycie umiejętności wykonywania potraw, na przykład z mięsa, ryb, mleka, sporządzania zup, sosów, pieczenia ciast, a także sporządzania deserów, napojów, potraw regionalnych i tym podobne. Młodzież uczy się również planowania jadłospisu, na przykład dla kilkuosobowej rodziny, czy zaplanowania i wykonania zestawu potraw na przyjęcie okolicznościowe, oceny potraw ze zwróceniem uwagi na higienę i estetykę, a także nakrywania do stołu i obsługi konsumenta. Pracownia krawiecka umożliwia nabycie umiejętności między innymi szycia ręcznego i maszynowego, wykonania serwetek, haftu, naprawy odzieży, cerowania i tym podobne. Każda z uczennic samodzielnie szyje sobie fartuch gospodarczy, spódnicę, bluzkę oraz spodnie.
Tymczasem.
Czyli przyjemne z pożytecznym.
A gdzie to jest truskawkę? Pokażę. O, to.
Umiesz robić dziureczkę? Umiem. Umiesz? Czy ci pokazać?
Zajęcia z higieny i ochrony zdrowia to między innymi udzielanie pierwszej pomocy przedlekarskiej, zapoznanie z działalnością ośrodka zdrowia i poradni specjalistycznej, rozpoznawanie i suszenie ziół leczniczych, pielęgnowanie osób chorych i starszych. Prowadzone są również zajęcia związane z higieną i pielęgnacją niemowląt, prawidłową kąpielą i przewijaniem niemowląt, przygotowaniem posiłków dla niemowląt, gier i zabaw dla dzieci.
Nie było?
Ilona, ty też
Dużym zainteresowaniem dziewcząt cieszą się zajęcia kosmetyczno-fryzjerskie, gdzie uczą się one prawidłowej pielęgnacji włosów, doboru fryzury do typu urody, prawidłowej pielęgnacji cery, wykonywania masek kosmetycznych, wykonywania makijażu i tym podobne.
Dobrze ma? To byś musiała żeby troszeczkę na środek, na środek. Wyjść trochę, bo tak niby wiesz. Moją nie?
No.
Urządzanie gospodarstwa domowego obejmuje na przykład opracowanie projektu urządzenia wnętrz mieszkalnych,
Ale to, to, to ja wiem, tu widzę te właśnie tak pokrzywienie. O.
Duży pokój i to jest pokój
opracowanie planu funkcjonalnego urządzenia i wyposażenia kuchni, spiżarni, wykonywania elementów dekoracyjnych do poszczególnych wnętrz mieszkalnych,
Tutaj też, tak jak na warunkach blokowe to jest niemożliwe, chyba że ściana jest rozbita i właśnie rozdzielimy
Właśnie,
a
na części
a
także
jednorodne.
y, bo tutaj jest błąd.
układanie kompozycji kwiatowych.
Tutaj zawsze jest jeszcze taki dopodowany i tu równo z tym, nie?
Wiem o co, tak.
Dachem.
Szkoła posiada własne warsztaty, gdzie odbywają się zajęcia z zakresu obróbki ręcznej metali, obróbki mechanicznej metali, na którą składają się obróbka na tokarkach, frezarkach, szlifierkach. W stolarni szkolnej odbywają się zajęcia z zakresu ręcznej i, i maszynowej obróbki drewna. Na zajęciach w spawalni uczniowie nabywają umiejętności spawania łukowego, spawania i cięcia gazowego, zgrzewania i lutowania i innych czynności związanych ze spawaniem. Ze spawaniem.
Na zajęciach praktycznych z mechanizacji rolnictwa uczniowie naprawiają maszyny i ciągniki rolnicze, dokonują przeglądów technicznych, zapoznają się z układami występującymi w ciągnikach, maszynach, samochodach, dokonują diagnostyki pojazdów. Ciągle poprawia się bazę szkolenia praktycznego w pionie mechanizacji. Między innymi organizowana jest stacja diagnostyczna oraz budowane są nowoczesne warsztaty mechaniczne. Dużą atrakcją zajęć praktycznych jest kuźnia, gdzie oprócz prostych operacji kowalskich, takich jak wydłużanie, rozszerzanie, odsadzanie, skręcanie, gięcie czy zgrzewanie, wykonywane są przedmioty i regeneracja części maszyn. W szkołach o profilu rolniczym jest przewidziany programem nauczania kurs na prawo jazdy kategorii T, na ciągnik. W szkołach mechanizacji rolnictwa i samochodowej kurs na prawo jazdy kategorii T i B, ciągnik i samochód. Po uzyskaniu prawa jazdy ciągnikowego uczniowie odbywają przeszkolenie z obsługi i kierowania kombajnem zbożowym. Prawo jazdy kategorii A, motocykl, jest nadobowiązkowe. Chętni mogą zdobyć prawo jazdy w ośrodku szkolenia kierowców przy naszej szkole. Na tych samych zasadach mogą uzyskać prawo jazdy kategorii B osoby, które nie mają w programie nauczania przewidzianego kursu na samochód.
Uczniowie interesujący się sportem mogą kontynuować swoje zainteresowania, gdyż szkoła posiada własny ośrodek sportowy, na który składa się pełnowymiarowa sala gimnastyczna z siłownią, stadion ze wszystkimi urządzeniami do lekkoatletyki, dwoma kortami do tenisa i piłki siatkowej, boiskami do piłki koszykowej i piłki nożnej. W sali gimnastycznej jest również sauna. Przy szkole działają następujące sekcje sportowe: lekkoatletyki dziewcząt i chłopców, piłki koszykowej dziewcząt, piłki siatkowej dziewcząt i chłopców. Zajęcia w sekcjach odbywają się cztery do sześciu razy w tygodniu, a w okresie ferii i wakacji młodzież przebywa na zgrupowaniach sportowych w atrakcyjnych miejscowościach. Wielu usportowionych absolwentów naszej szkoły podjęło studia na Akademii Wychowania Fizycznego.
Dobrze. Prosto. Wyprost lewy. Dobrze być? I prostowanie i drugi. Raz, dwa, dobrze.
Sport w szkole pozostaje na wysokim poziomie. Nasi uczniowie zdobywają czołowe miejsca w kraju. W dalszym ciągu pretendujemy do najbardziej usportowionej szkoły rolniczej w kraju. W tym roku zdobyliśmy pierwsze miejsce na Igrzyskach Szkół Rolniczych w Pile. Szkoła posiada własny internat na dwieście dziesięć miejsc oraz stołówkę. W pokojach dwu-, trzy- i czteroosobowych wychowankowie internatu mają dobre warunki do nauki i wypoczynku.
Musi widać swoje, to nie umyję. Średni.
Nie, ja już się nie uśmiecham. Skończ, no ładnie. Co swoje.
W internacie znajduje się również świetlica dla dziewcząt i chłopców, studio radiowe, sala audiowizualna, ciemnia fotograficzna, aula.
Z internatu proszeni są przed świętami o generalne posprzątanie pokoi swoich, a także wniesienie koszy.
W internacie organizowane są różnego rodzaju imprezy kulturalne i sportowe, na przykład dyskoteki, wspólne oglądanie filmów czy turnieje sportowe.
W porządku.
Swoje zainteresowanie można pogłębiać, działając w sekcjach, które są w internacie, a także w kółku tanecznym, pracując w ciemni fotograficznej czy studiu radiowym.
A teraz ruszaj, Elacie. Zaprowadzisz go do sejfu. Jeśli nie wrócicie w ciągu godziny, we mnie też.
W internacie znajduje się również gabinet dentystyczny i pielęgniarka. W ostatnim czasie powstała druga pracownia komputerowa, która wyposażona jest w osiem komputerów, skaner, drukarkę kolorową oraz wyświetlacz ciekłokrystaliczny do obrazów na ekran. Wyposażono również nowe laboratorium chemiczne do realizacji zajęć z analizy żywienia, mikrobiologii, chemii. Powstała również nowoczesna stacja diagnostyczna umożliwiająca uczniom naprawę oraz diagnostykę samochodów.
A tak aktualnie wygląda praca w pracowni obróbki mechanicznej. Dodatkowe informacje na temat szkoły można uzyskać, dzwoniąc pod numer siedemdziesiąt osiem czterdzieści siedem dwadzieścia lub w sekretariacie szkoły. Serdecznie zapraszamy.
God bless Texas. God bless Texas. I've been sent to spread the message. Mm, God bless Texas.